Przede wszystkim bardzo, bardzo intensywny, jeśli chodzi o wiodącą sekcję, czyli piłkę nożną. Na pewno możemy się pochwalić naszym kluczowym elementem, czyli utrzymanie srebrnej gwiazdki. Wiadomo, że od lat stawiamy na szkolenie młodzieży. Drugi sezon w trzeciej lidze, który zawsze jest bardzo trudny. Myślę, że 26 punktów, które mamy na naszym koncie, jest też bardzo solidnym wynikiem. A więc jeśli chodzi o stricte wyniki sportowe, na pewno możemy być zadowoleni. Rozwój młodych adeptów idzie też w bardzo dobrym kierunku. Dwa zespoły awansowały do pierwszej ligi wojewódzkiej. Także uważam, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze, jeśli chodzi o całokształt sportowy.
Co to dla mnie znaczy? To jest przede wszystkim no, miła niespodzianka, że dostałem tą nagrodę od zarządu klubu sportowego. Wyróżnienie przede wszystkim. Jestem po prostu szczęśliwy, bo no, w bardzo duży sposób zostałem doceniony przez klub, no, przez tą pracę ciężką, którą żeśmy wykonali w 2025 roku. Nastąpią takie delikatne zmiany, jeżeli chodzi o organizacyjne w kwestii zarządzania stadionu. Moja osoba jakby żegna się z klubem sportowym Wda Świecie, ale nie żegna się z Sienkiewicza 18. Będę pracował od stycznia pod szyldem Centrum Sportu i Rekreacji i uważam, że będziemy dalej budować te dobre więzi, które mieliśmy dotychczas.
Może być co najwyżej lepiej.
Na pewno jesteśmy ambitni, na pewno myślimy już o krok dalej, jesteśmy przy planowaniu na rok 2026, ale jestem spokojny i wierzę, że idziemy w dobrym kierunku. Jeżeli mówimy o transferach, to na pewno nasuwa się imię, nazwisko Oskara Kubiaka. Wiemy, że był to nasz największy talent, najlepszy zawodnik na ligach trzeciej ligi, jeśli chodzi o status młodzieżowca. Oskar na pewno na to zasłużył. Od wielu lat pracowaliśmy na ten transfer. Rozwija się bardzo dobrze, widać to już na szczeblu centralnym. Wydaje nam się, że trafił do dobrego klubu i widać, że jego rozwój idzie w dobrym kierunku. Jest królem strzelców drugiej ligi. Wierzymy mocno, że już niedługo wróci do swojego nowego macierzystego klubu, do Gdyni, do Arki i zadebiutuje w Ekstraklasie.